Przed nami.
To są nasi przed nami.
Zostaw
Jadą, jadą, jadą.
Gdzie?
Dawaj drugi, drugi, dawaj.
No, taranujcie ich od lewej, od lewej, od lewej. Kurwa, za blisko jesteśmy.
Nie zerwij.
No właśnie nie chcę.
A wystrzelamy go, wystrzelamy go.
Ładuję?
Dobra, jadę prosto cały czas.
W ogóle.
Tylko jednego widzę.
<laughs>
Co tam się odjebało?
Wykapnąłem drzewo.
Czekaj, dogonię go.
Dlaczego?
Tylko jeden jest w samochodzie, drugi jest gdzieś czerno.
Tak, musiał zostać przy stacji. Musiał zostać przy stacji, niech ktoś pilnuje więzienia.
Nie no.
Masz amunicję?
Mam, podjedź, podjedź. Strzelba. On na offroadzie to nie wiem, czy on sobie da radę.
Jeden w Rogowie jest.
Prawo. Wysiadam.
Bye bye, dobranoc.
Koniec. Trzeba go dobić, trzeba go dobić. Mamy go, mamy go, tego poza czerno.
Teraz szybko do Czerno, bo on pewnie już jest przy więzieniu.
Można mu coś zabierać, czy nie?
Mam radio.
O kurwa. Żyjemy, tylko auto nam eksplodowało. Potrzebuję podwózki.